Witajcie. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy będę oprawiać tą pracę z kotkiem. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Prosiłam Was o wypowiedzenie się, która z ramek będzie ładniejsza, czy biała, czy taka szara. I właściwie prawie, że jednogłośnie stwierdziłyście, że jednak biała ramka będzie fajniejsza, więc tak jak obiecałam, oprawię dokładnie tak, jak sobie życzycie, czyli ramka będzie biała. Byłam po szkło u szklarza. Zobaczcie, mam docięte na wymiar, takie samo 2-milimetrowe szkiełko. Kosztowało mnie to 3 zł, więc właściwie nie był to jakiś taki straszny wypadek przy pracy z tym szkłem, bo już bałam się, że będę musiała całą ramkę kupić, ale okazało się, że szklarz mnie tutaj uratował i uszczęśliwił. Pięknie dociął, jeszcze wyszlifował kanty tu na brzegach, także super. Jest takie bardzo fajnie, to szkło się prezentuje. Ok, umyłam je dodatkowo, żeby lśniło. No i myślę, że teraz możemy przystąpić do oprawiania tej pracy. No więc tak. A dodatkowo wyprasowałam sobie kanwę, żeby była bardziej taka, no ładnie się prezentowała, była taka odświeżona i myślę, że teraz jest dobrze. Także nie wiem, czy będę Wam przyspieszać tą oprawę. Troszeczkę tą kanwę sobie tutaj przycięłam. Już Wam powiem dlaczego. Zresztą jak odwrócę tą pracę, to i tak będzie widać, gdzie ten kotek ma się znajdować w tej oprawce, żeby było ładnie i wyśrodkowane. Już patrzę, żeby tak było równiutko. Tutaj jeszcze przesunę, żeby ten brzeg się zmieścił. Dobrze, chyba będzie idealnie. Najpierw sobie przyszczypnę tutaj tak na próbę tą pracę, żeby ocenić, czy to się będzie dobrze prezentowało. Tym razem nie będę zawijać tej kanwy wokół tego tła, tylko przyczepię do paspartu. Tak się prezentuje. Teraz jeszcze podłożę białe tło.
I proszę, tak się prezentuje ten kociak, właściwie szkic kota z białym paspartu, w białej ramie. No i praca skończona. Powiem Wam, że projekt był naprawdę przyjemny, bardzo fajnie się go robiło. A kusi mnie, żeby zrobić podobny projekt, ale w odwróconych kolorach, czyli czarne tło, a tutaj na jasno te kolory szkicu kota. No zastanowię się. Na razie to zamówiłam czarną kanwę, zobaczymy, jak mi się ten projekt będzie tutaj komponował. Muszę dobrać kolory. No zobaczymy, czy zdecyduję się, czy nie. Na razie mam fantastyczne plany na przyszłość, ponieważ bardzo fajny, fajny obrazek do mnie idzie. Właśnie dzisiaj zamówiłam. Mam nadzieję, że będę mogła go Wam pokazać w najbliższym czasie. I cóż, cieszę się, że śledziłyście tą serię. Bardzo dziękuję za wszystkie Wasze komentarze, bardzo miłe słowa. Cieszę się, że uczestniczycie w tych moich pracach. Nawet jeżeli bezpośrednio nie odpowiadam na komentarz, to i tak czytam wszystkie komentarze. No tak się składa, że jeżeli nie od razu, to po jakimś czasie, ale na pewno zareaguję na jakieś pytania czy jakieś prośby. Także możecie pisać śmiało. I dziękuję, że byłyście ze mną podczas tego projektu. Także do zobaczenia przy następnej pracy i żegnam się na razie z Wami i mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce. Do zobaczenia.